HM. Biorę tego kolesia. Czekaj.
Witaj, głośniku i kamerze. Proszę, wylądujcie.
Już ci wierzę, pewnie zdrajcą.
Nie, Kolo, poczekaj, daj mi.
Co tutaj się dzieje?
Ryty.
Zginiesz za zdradę.
Opie, poczekaj, pogadamy.
Teraz co, kretynie, słabo ci.
Opy, zaufajcie mi, nie jestem pod kontrolą.
Chcesz, żebym cię pokonał? Czekaj, głośnik. No halo. Jest on z nami, kolo.
Mówiłem, nie jestem.
To przepraszam, a myślałem, że jesteś zdrajcą.
Kolus mały tytanie.
Dobra, ludzie, walczymy razem, aby pokazać dobro. To jak? Wiesz, wolę pomoc TV-manowi.
Mnie tu nie ma.
Kretyni.
TVM.
Zbyt mocy używasz, koleś.
Gin suką. Kurwa.
Żałosne są te helikopterki. Gdybym mógł mu pomóc.
Siemano kamerze, nie poznajesz nas.
Kurwa, tylko nie wy. A ty mały czego tu?
Twojej śmierci, chuju. Kombrajny, bierzcie go.
Gincie, suki jedne. Rety, kamera ma kłopoty. Nie wiem, co to za dym, ale wiem, że to naukowiec. Zginiesz marnie. Kurde.
Nie jestem naukowcem, ale nie masz pojęcia, z kim masz do czynienia.
Ja też mam podobne zdanie do ciebie, kretynie. Lecz padniesz.
Piekle! Klein, głośna bara na głośniku.
Okej. Dwóch na jednego to tylko błąd.
Pójdę sobie.
Mam nadzieję, że masz dobry powód, żeby nie brać udziału w walce.
Jak widzisz, jestem zbyt chory, żebym walczył. Muszę się wyzdrowieć. I jest wszystko w porządku.
Rozumiano.
Rety, było blisko. On idzie do tego pokoju, gdzie ona tam siedzi. Kryła. Muszę jej szybko pomóc. Czekaj, nie zabijaj ją!
Żądam, żebyś wiedział, dlaczego mnie oszukałeś.
Wcale cię nie oszukałem, tylko ratuję dziecko. Nigdy ludzie nie mają nic wspólnego z walką.
Przyjacielu, mnie nie targnęły żadne emocje, bo zawsze tak było.
I As it has always been.
Jeśli jedno przeżyje, jedno zginie.
One of them survives, one of us dies.
Użyj logiki.
Use logic, please.
Proszę, nie chcę cię zabić.
I don't want to kill you.
Nawet jeśli my wygramy, będę się śmiał.
Win, I won't laugh.
Jeśli przegramy, nie będę płakał.
We lose, I won't cry. I'm just a project stop another project.
Jestem tylko projektem, który ma zatrzymać inny projekt. Nawet w sposobie, w jakim mówię, nie ma żadnych emocji.
Even the way I speak has no emotion.
Widzisz, że to jest tylko dziecko. Proszę, Kolo, nie zabijaj jej. Tylko dlatego, że ci się wymieszało w głowie jakąś żałosną emocją. Nie ma w tym nic wspólnego.
I am hoping for you to understand.
Mam nadzieję, że zrozumiesz, że nie mogę ignorować mojej misji.
I cannot ignore my mission.
Nie, nie, nie. Żebyś zmienił zdanie dla dobra dziecka i ludzi.
O, może masz rację, mogłem kiedyś zmienić zdanie.
Maybe I can change my mind at some point. Ha, ha, ha.
Idź mi z drogi, kurwo.
Nie uciekaj, za którędy lubię iść.